Myślę, że dzisiejsza przypowieść jest powszechnie znana. To nie jest najważniejsza przypowieść w Ewangelii, ale bardzo wyraźnie mówiąca o Bożym miłosierdziu. Bardzo często pojawiająca się na jakichś rekolekcjach w Wielkim Poście. Znamy ją jako przypowieść o synu marnotrawnym, chociaż niektórzy mówią, że lepsza byłaby nazwa przypowieść o miłosiernym ojcu albo o dwóch braciach czy dwóch synach. Ktoś, kto chodzi systematycznie do kościoła, ktoś, kto systematycznie przyjmuje sakramenty, idzie do spowiedzi, mógłby powiedzieć, to w sumie nie dla mnie, ja to znam, to mnie nie dotyczy, przecież ja nie jestem takim synem, ja nie roztrwoniłem majątku, ja przecież jestem blisko Pana Boga. Być może, ale jeszcze do tego wrócimy. Ale myślę, że warto się przyjrzeć tak naprawdę tej postawie, co tam się wydarzyło w tej pierwszej części Ewangelii. Syn wraca, syn wziął majątek. Kiedy ojciec dzieli majątek między dzieci? Po śmierci. Tak naprawdę ten syn chciał śmierci ojca. Chciał, żeby już się dokonało to, co ma być po śmierci. Ojciec podzielił, zgodził się. Ojciec tak naprawdę nic nie mówił. Syn idzie, roztrwania majątek. Ale dlaczego wraca? Czy dlatego, że być może w nim się pojawiła jakaś refleksja, czy być może miał wyrzuty sumienia względem ojca? Nie. Przyjrzyjmy się temu. W owej krainie nastał głód, ciężki głód. On wszystko wydał i sam zaczął cierpieć niedostatek. Potem zastanowił się i sobie przypomniał, że u jego ojca w domu nawet słudzy mają lepiej niż on. I to są takie ważne punkty do refleksji dla nas. Głód, kraina, różne trudności. Nieraz wokół nas są trudne rzeczy. Ja mówię, patrząc na ostatnie pięć lat, to rzeczywiście wokół nas była, a to była wojna, pandemia, różne rzeczy dookoła się dzieją, niepokój także w naszej ojczyźnie, różne kłótnie. Ale to nie wystarczyło, że był głód. Ten człowiek zaczął sam cierpieć niedostatek. Sam wydał wszystko. Próbował na własną rękę sobie radzić, pójść jeść razem ze świniami, ale się mu nie udało. I to jest ważna rzecz. Pan Bóg czasami dopuszcza w nas trudne rzeczy, dopuszcza, żeby się wszystko posypało. Pan Bóg nie chce nas zmusić. Czasami dopuszcza różne rzeczy, żeby człowiek zaczął myśleć, bo on tutaj, ten młodzieniec się zastanowił. Potrzeba nam pewnej refleksji. W świecie myślę, że wiele ludzi żyje bezrefleksyjnie. Z dnia na dzień, co będzie, to będzie. Byle było radośnie, było pięknie. Żyjemy trochę jak ten właśnie bogaty młodzieniec, który roztrwania majątek bezmyślnie. Często potrzeba się w którymś momencie zastanowić.
W Apokalipsie świętego Jana są słowa Jezusa. Mówi, stoję u drzwi i kołaczę, jeśli kto usłyszy mój głos i drzwi otworzy, wejdę do niego i będę z nim wieczerzał. Jezus mówi, ja pukam do twojego serca, pukam do ciebie, chcę tam wejść. Pan Bóg często daje, puka nam bardzo cicho. Pan Bóg mówi w ciszy. Tyle tylko, że jak człowiek nie chce tej ciszy słuchać, to Pan Bóg czasami puka głośniej. Mówi, może wreszcie człowiek się ogarnie. Ale bywa tak, że człowiek nadal nie chce słuchać i nieraz musi uderzyć pięścią w drzwi, żeby wreszcie człowiek zrozumiał, że jedyne rozwiązanie jest przy Panu Bogu. Tylko pytanie, co człowiek zrobi i ewentualnie czy wróci, ewentualnie dlaczego wróci. Kiedy zobaczy, że sobie sam nie radzi. Ile razy człowiek mówi, ja sobie radzę. Jestem chory, to pójdę do lekarza. Jak tego mnie nie stać, albo nie, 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 nie doczekam się w kolejce do lekarza państwowego, to sobie prywatnie zapłacę. Tu sobie połatwię, załatwię. Nie udaje mi się w domu, to wezmę sobie rozwód, albo w ogóle po co brać ślub. Sobie człowiek radzi. Ale nieraz Pan Bóg dopuszcza sytuację, w której człowiek sobie nie radzi. To, co święty Paweł pisał, ilekroć nie domagam, tylekroć jestem mocny. Czym bardziej człowiek uświadomi sobie swoją słabość, tym bardziej ma szansę objawić się w tym Boża moc. Ale zobaczmy, do jakich wniosków człowiek dochodzi. Przypomina mu się, że w domu jego ojca słudzy mają lepiej niż on. <clears throat> I to jest bardzo ważna rzecz, bardzo kluczowa. On ma w pamięci dom, w którym u ojca jest lepiej. Gdyby tego doświadczenia nie miał, że w domu jest lepiej, to on by nawet nie wpadł, żeby wracać. Przecież on chciał zabić ojca. On chciał wziąć majątek spadku. Ważne jest doświadczenie Boga, który kocha. Ważne jest doświadczenie Boga, który słyszy, który, który jest dobry, który wspiera człowieka. I żeby mieć do czego się odwołać. Czasami ludzie przychodzą do mnie, dorośli, i narzekają na swoje dzieci. Mówią, proszę księdza, to moje dzieci już do kościoła nie chodzą, ja im tyle mówię, tyle ich przekonuję, tyle im namawiam, a oni nic. I co ksiądz mi powie? <clears throat> Nieraz odnoszę się do tej właśnie przypowieści. Mówię, zobacz, co, co robi ojciec. <clears throat> Dlaczego ten syn wraca? Bo wie, że tam jest lepiej. I teraz twoja postawa rodzica, dziadka ma być taka, że masz pokazać swoim życiem, nawet nic nie mówiąc, albo nie za dużo mówiąc, że u Boga jest naprawdę dobrze. Czy ty, kiedy cały czas krytykujesz swoje dziecko, czy ty, który cały czas wypominasz mu grzechy, czy ty pokazujesz, że u Boga czy w Kościele jest lepiej?
Pomyśl. Ojciec nic nie mówi. Święty Jan Maria Vianney kiedyś mówił, nie mów innym ludziom o Bogu, tym, którzy nie chcą słuchać, ale tak żyj, żeby ciebie o Boga pytali. Dlatego ważne jest świadectwo wiary, świadectwo wierzącego człowieka, który doświadczył Boga, który jest dobry. Świat potrzebuje takich wierzących, nie tych, którzy tylko krytykują innych. Zaraz do tego dojdziemy. Tylko potrzebuje świadków Boga, który jest dobry, który kocha. Niektórzy narzekają, że pewni księża mówią dużo o Bożej miłości, zamiast o innych sprawach mówić. Ale gdyby nie było doświadczenia w tym człowieku, że Bóg jest dobry, że Bóg kocha, to by nie wrócił nigdy. Trzeba wiedzieć, do czego ma wracać. To będę, kiedy ci rodzice, powiedzmy, że żyją dobrze, to kolejna moja rada tym rodzicom jest tak, kiedy będą chcieli wrócić, to ty się uciesz. Jakże często są takie postawy, a nie mówiłem, a zobacz, a miałem rację. To nie jest ewangeliczna postawa. Ojciec nic nie mówił, rzucił się na szyję, ucałował, dał pierścień, przywrócił godność. I taka jest postawa nasza. My mamy być chrześcijanami. Ale jakże często nam włącza się postawa drugiego syna. Bo ja wiem lepiej, bo ja jestem lepszy, a tamten jest beznadziejny, gorszy, on roztrwonił majątek. Notabene, kiedy słyszałem taką refleksję, że ten drugi syn też czeka na śmierć ojca. Bo ty mi dzisiaj do tej pory nie dałeś się pobawić. Gdybyś już umarł, to już dawno bym się bawił. Jakże często mamy takie podejście do wiary, wielu ludzi, taką postawę, pierwsze, że jestem lepszy, że mi się należy, trochę takiego lęku. Nie mam odwagi się zwrócić do Ojca, do Boga Ojca, żeby mi dał. Przecież ten ojciec mówi, przecież wszystko do ciebie należy. Można powiedzieć, czyja wina, że się nie zapytał? Czyja wina, że nie poprosiłeś, żebym ci dał tę koźlę? Ten drugi syn też nie poznał ojca. Pierwszy nie poznał na początku, później go poznał, pełnego miłości, a ten drugi nigdy nie poznał ojca. Można chodzić do kościoła co roku, znaczy co tydzień, przyjmować komunię świętą, a Boga nigdy nie poznać. Tylko się chlubić, że jestem lepszy, bo moje dzieci są gorsze, bo do kościoła nie chodzą. Tylko jaki dajesz przykład? Pomyśl, kim jesteś w tej Ewangelii. Czy jesteś kochającym ojcem, czy jesteś pierwszym synem, czy drugim? Z mojego doświadczenia ludzi wokół, ja widzę, jak wiele ludzi, którzy gdzieś tam pobłądzili strasznie.
Poupadali w straszne grzechy. Stają się później często wielkimi wierzącymi, bo oni doświadczyli tego Boga, który ich kocha, Boga, który przebacza. A ileś ludzi, którzy chodzą co tydzień, czasami nie zauważają tego, jak wielki dary, jak wielkim darem jest Boże miłosierdzie, bo mają przekonanie, że są lepsi, że są wyżej, bo przecież nie grzeszą, tylko chodzą do kościoła. Nie tędy droga. Zobaczmy tak naprawdę, jak Pan Bóg zmienia nasze życie. Ta dzisiejsza niedziela, która jest Laetare, czyli niedziela radości, pokazuje Boga, który wszystko czyni nowe. Drugie czytanie. Jeśli ktoś pozostaje w Chrystusie, jest nowym stworzeniem. To, co dawne minęło, a wszystko stało się nowe. Potrzebujemy się odnawiać w Panu Bogu. I co więcej, dalej jest mowa tak. Albowiem w Chrystusie Bóg jednał z sobą świat, nie poczytując ludziom ich grzechów. Człowiek, który żyje w Chrystusie, nie musi mieć na sobie piętna potępieńca, bo Bóg darował wszystkie grzechy. Jest człowiek nowym stworzeniem. Jedyny warunek: żyj w Chrystusie, żyj Chrystusem. Korzystaj z tego, co ci Bóg daje. Nie korzystaj sobie z życia. Korzystaj z Chrystusa. Korzystaj z Jego ciała w każdej mszy świętej. Jezus mówi, kto spożywa moje ciało, ma życie wieczne jako wskrzeszę w dniu ostatecznym. Albo też mówi, ja przyszedłem po to, aby moje owce miały życie i to życie w obfitości. Jezus mówi, chcę ci dać wszystko. Ale mówi, uważaj, bo jeżeli nie będziesz spożywać ciała mojego, to nie będziesz miał życia w sobie. Wielu ludzi się odsuwa od wiary, bo tak naprawdę nigdy Boga nie poznali, albo nigdy na poważnie nie przyjmowali Komunii Świętej. Przyjmowali, ale zupełnie nie mieli świadomości tego, jak to jest im potrzebne. Pan Bóg pragnie naszego pragnienia. Jezus mówi, kto jest spragniony, a wierzy we mnie, niech przyjdzie do mnie i pije. Potrzebujemy pragnąć. Potrzebujemy mieć świadomość tego swojej nędzy. Jak człowiek się spotyka z tymi różnymi ludźmi, którzy gdzieś tam mieli bardzo wywrotowe życie, którzy mieli bardzo poranione, bardzo grzeszne życie. Ale kiedy uświadomili sobie swoją nędzę, to im nie trzeba tłumaczyć, jak ważny jest Pan Bóg. To nie trzeba im tłumaczyć, jak ważne być blisko Pana Boga, jak ważne jest Jego miłosierdzie, ważne przebaczenie. To ci, którzy są cały czas przy Panu Bogu, tego nie zauważają. Tylko, moi drodzy, niech ta dzisiejsza liturgia, no w połowie Wielkiego Postu, czy zaraz za połową Wielkiego Postu, będzie takim czasem, w którym rzeczywiście zapragniemy jeszcze bardziej Pana Boga. On naprawdę jest gotowy nam wszystko darować. On jest w stanie nam dać życie w obfitości, w którym nic nie będzie braknąć. On mówi, przyjdź, powiedz mi tak naprawdę, jak ten człowiek, że jesteś grzesznikiem, że jesteś słaby, że jesteś nędzny. Powiedz, że mnie przepraszasz. Powiedz, że naprawdę żałujesz. A ja ci dam wszystko.
Tylko tyle, tylko tyle i aż tyle. I niech to nie będzie tylko chwilowe, na święta, bo trzeba się wyspowiadać, bo wypada. Niech to będzie decyzja na całe życie. Ten młody człowiek, który zobaczył, jak głęboko upadł, kto z nas by chciał jeść ze świniami? Ten młody człowiek, kiedy wrócił do ojca, to już wiedział, że nie ma co od niego odchodzić, bo tam naprawdę jest lepiej. Życzę Ci też takiego doświadczenia. Wybierz Chrystusa, zerwij z grzechem tak bardzo poważnie i szczerze i już nigdzie nie odchodź. A życie obfitości do, doświadczysz i będziesz miał w tym wspaniały udział. Tego każdemu z nas życzę. Amen.